Dobra, witam wszystkich zainteresowanych. Dzisiaj e, nauczę Was kręcić. Nauczę Was kręcić kierownicą. Jak to powinno wyglądać? Najpierw pozycja za kierownicą. Dwie ręce na równej wysokości. Przy jeździe na wprost nie powinno być większych problemów. Zaraz zobaczymy, jak to powinno wyglądać, kiedy zaczynają się zakręty. O, tu mamy takie miejsce, gdzie możemy spokojnie się pokręcić przy niedużych prędkościach, żeby można było zobaczyć, jak powinny pracować ręce na kierownicy. Przed nami jest zakręt. No więc w skrócie wygląda to tak. Trzymamy ręce w tej pozycji do momentu, do kiedy jest to jeszcze wygodne. Dopiero później przekładamy ręce, kiedy potrzebujemy skręcić mocniej. Proszę zobaczyć. I przekładamy w to miejsce, gdzie trzymałem ją wcześniej. Cyk, prostuję. Jedziemy dalej. Nie należy tych y, przełożeń rąk na kierownicy wykonywać więcej, niż jest to potrzebne. O, w tym momencie wystarczy jedynie wychylić, nie trzeba rąk na kierownicy przekładać. Tu sobie skręcimy znowu. Patrzymy z jednej, z drugiej wolne i kręcimy. Przekładamy i wyprostowanie. Dobrze, i znowu to samo. Kierunkowskaz. Oto jak to powinno wyglądać. Za chwilę pokażę najczęstsze błędy początkujących, a czasem nawet niepoczątkujących kierowców, jakie przy kręceniu mogą, powiedzmy, powodować trudność. Pierwszy i najgorszy chyba przypadek to kiedy wykonujemy tak zwane dojenie. Wygląda to tak. Zwróćcie uwagę, ile ruchów rąk na kierownicy musiałem wykonać, żeby skręcić. Nawet nie liczyłem, ale było to kilka razy więcej niż przy prawidłowym kręceniu. Jeżeli jedziemy tak pomału, nie ma to większego znaczenia. Przy dużej szybkości możemy nie wykręcić na czas, a to już mogą być poważne kłopoty. Tu sobie zawrócimy. Tak jak powinno się kręcić. Ręce na kierownicy, nic nie przekładam na początku. I kręcimy raz. I mamy pełny skręt.
I prostowanie, również w te same miejsca ręce najlepiej. O! Tak to wygląda w teorii. W praktyce oczywiście nie za każdym razem ważne jest, żeby tak idealnie kręcić. Tak jak jedziemy teraz pomalutku, możemy się zrelaksować, nie trzeba jakoś specjalnie się na tym skupiać. Chociaż gdybym był na egzaminie, to na pewno starałbym się kręcić prawidłowo. Natomiast trzeba zadbać o to, żeby mieć odpowiedni nawyk. Dlatego, że w sytuacji jakiegoś poślizgu albo w, gdzie musimy coś gwałtownie ominąć, e, musi nam się włączyć ten tryb e, odpowiedniego kręcenia, dzięki czemu szybko jesteśmy w stanie zareagować na poślizg albo jakąś przeszkodę na drodze. Ostatni zakręt i to chyba wystarczy. Tak, prostowanie. Ok, to dzięki.